Cześć, witam Was serdecznie z tej strony CryptoBit. Słuchajcie, no nie wiem, co ciśnie się na usta u Was, ale u mnie się ciśnie, no nie mówiłem, tak? Chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat tego, co wydarzyło się i wydarzyć się może na rynku kryptowalut, z tym właśnie odnośnikiem, że mówiłem, że ten portfel, który my mamy, ten kapitał, który my posiadamy, trzeba umieć zagospodarować. Moi drodzy, no nie ma rzeczy niemożliwych w świecie kryptowalut. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać proste rzeczy, które no myślę, że są kluczem do tego, żebyśmy dobrze tutaj zarządzali tym wszystkim. Słuchajcie, na sam początek, no wszyscy pewnie zastanawiają się, dlaczego my skoczyliśmy w dół. Zobaczcie, 7 dni mamy tutaj wszystko, co można sobie spojrzeć, ale nie od tego chciałem zacząć. Chciałem Wam pokazać, tutaj przetłumaczyć Wam jeden z artykułów, który pokazał się. Mam nadzieję, że się to uda przetłumaczyć. Nagły strach przed kryzysem finansowym. Fed wywołuje ogromną prognozę krachu cen bitcoina i kryptowalut, moi drodzy. I ja wiem, wszyscy myśleli, że Trump będzie mesjaszem kryptowalut, będzie zbawcą, że wystarczy, że zaprzysiężą go, wystarczyło to, że, nie wiem, stworzył swoje kryptowaluty, tak? Wystarczy to, że zacznie kupować bitcoina, zacznie kupować Ethereum, wiadomości pojawiają się w obiegu, tak? Na wszystkich portalach społecznościowych, jakieś dekrety, jakieś inne rzeczy, naprawdę można by tutaj cytować najróżniejszych znawców, piewców, mentorów i tak dalej, co to by się nie wydarzy w świecie kryptowalut. Prawda jest taka, że zobaczcie, cena bitcoina i innych kryptowalut gwałtownie spadły, co nastąpiło wraz ze wyprzedażą na giełdzie wywołaną rosnącą popularnością chińskiej aplikacji DeepSeek, tak? Wykorzystującą sztuczną inteligencję. Cena bitcoina spada poniżej 100 tysięcy za bitcoina w porównaniu z rekordowym poziomem prawie 110 tysięcy, osiągniętym przed inauguracją prezydenta USA Donalda Trumpa. I pewnie wszyscy mówili sobie, no trzeba kupować kryptowaluty, bo Trump został zaprzysiężony, zaraz będziemy lecieć tutaj w kosmos, zaraz będzie hossa, zaraz będzie Bóg wie co. No i właśnie to, że mówiłem i będę powtarzał, że rynek kryptowalut jest nieprzewidywalny, że trzeba być przygotowany na każdą tutaj ewentualność. I to naprawdę to nie są moje mądrości. Ja nie mówię tego z perspektywy, że chcę tutaj mówić, a nie mówiłem, trzeba było realizować zyski, a nie mówiłem, to trzeba było tamto. Nie o to chodzi w tym wszystkim, moi drodzy, bo ja nie jestem tutaj od tego, żeby kogoś ganić, czy komuś tutaj, nie wiem, dupę miodem smarować, czy czymś innym, czy komuś wchodzi po palcu wiadomo gdzie. Ja jestem po to, żeby uzmysłowić wam i powiedzieć, jakie ja błędy popełniałem, jakie popełniam cały czas, moi drodzy.
Bo to nie jest tak, że na rynku jesteś 8-9 lat i nie popełniasz błędów. Popełniasz te błędy cały czas, bo pewne zachowania wydają ci się cały czas w twojej głowie możliwe, tak? A no niestety wezmę i zaryzykuję, tak? A być może to przyniesie mi jakiś zysk. Moi drodzy, zobaczcie sobie tutaj. Przewiduje korektę kursu Bitcoina 70-75 tysięcy dolarów. Minimalny kryzys finansowy napisał Hayes, współzałożyciel BitMEXa, pionier Bitcoina i kryptowalutów instrumentów pochodnych, który następnie założył fundusz inwestycyjny Maelstrom w artykule dla Xa, tak? Cena Bitcoina gwałtownie wzrosła powyżej 70 tysięcy na fali zwycięstwa Trumpa w wyborach w listopadzie, gdyż inwestorzy obawiają się, że Trump pobudzi wzrost wartości Bitcoina i innych kryptowalut. I to miało miejsce, moi drodzy. I wszyscy myśleli, moim zdaniem, że jeżeli Trump zostanie zaprzysiężony, to pociągnie to następną falę wzrostową. Ale niestety nie. Przyszła realna, realna codzienność i to, co jest teraz na tapecie, czyli realna polityka, budowanie tego wszystkiego, o czym ja mówiłem. Czyli te wszystkie konflikty, te wszystkie zatargi, te wszystkie, <clears throat> można powiedzieć, zapowiedzi, które miały miejsce, tak? Naprawdę zobaczcie, cena bitcoina jest ściśle skorelowana z amerykańską giełdą, a handel bitcoinem i innymi kryptowalutami odbywa się na równi z akcjami technologicznymi w wysokim wzroście, które od 2022 gwałtownie rosną ze względu na gorączkę szczytowego rozwoju sztucznej inteligencji. Sztucznej inteligencji. <clears throat> Obecnie jednak są narażone na ryzyko, ponieważ DeepSeek osiąga wydajność podobną do modeli OpenAI, ale wymaga mniejszej liczby chipów. Wojna technologiczna, która jest w przestrzeni tutaj w ogóle świata. Ja ostatnio oglądałem taki wczoraj filmik na YouTubie, tam profesora fizyki, który mówi, czym jest naprawdę sztuczna inteligencja. Miałem ten link tutaj wam podesłać, ale na pewno to sobie znajdziecie. On mówi, że sztuczna inteligencja to tylko i wyłącznie wyliczenia matematyczne, operacje matematyczne. I to jest jasno i wyraźnie określane. I on mówi, że mu się to nie podoba. Ale ta technologia, która jest w jeden sposób wykorzystana do tego, żeby napędzać gospodarkę, w drugi sposób niszczy od wewnątrz pewne systemy, które były, można powiedzieć, fundamentem tego, że my żeśmy budowali po prostu jakąś narrację wzrostową. Teraz to wszystko następuje w ułamkach sekund obliczeń. Kiedyś były to wyścigi na przetworzenie informacji, był taki film o kładzeniu światłowodów i wczesnej informacji, wyprzedzeniu informacji przez innych, czyli tam było liczone w milisekundach przesył. Dzisiaj za nas robi to sztuczna inteligencja, moi drodzy. Obliczenia, wskazywanie, kupowanie, sprzedawanie, to są naprawdę setne, tysięczne sekundy, które człowiek nigdy by nie sprostał temu wyzwaniu. Dzisiaj to pokazuje. Kto ma dzisiaj przewagę nad właśnie tym wszystkim, całą tą otoczką w świecie finansowym, to właśnie ludzie, którzy potrafią to wykorzystać. Krótki artykuł i zobaczcie, krótkoterminowe kontrakty na Nasdaq 100 spadły o 330 punktów na otwarciu. Rynek zaledwie kilka godzin temu, ponieważ DeepSeek zajmuje pierwsze miejsce w App Store. W ten sposób wiesz, że DeepSeek, a ja speak, Seek, stał się poważnym zagrożeniem dla amerykańskiej technologii o dużej kapitalizacji. Napisało konto usługi doradztwa rynkowego Covesting. I naprawdę, co jest dla jednych zbawieniem, dla innych jest zagrożeniem. I z tego sobie trzeba zdawać sprawę. To nie tylko to, co my mamy napisane w wiadomościach przez prostych influencerów, którzy przekazują jakieś wiadomości, które są poniekąd wyssane z palca, poniekąd są zbudowane na jakiejś opinii jakiegoś projektu, że coś wystrzeli, że coś pójdzie do góry, że coś jest hypowane, że coś jest budowane przez społeczność. Rzeczywistość, w której budzimy się codziennie, jest zgoła odmienna. I z tego sobie trzeba zdawać sprawę, moi drodzy. Kiedy następuje walka między światem, czyli Chinami, Stanami Zjednoczonymi, Rosją, trzema największymi mocarstwami, można powiedzieć, to rozgrywki, które są wykorzystywane do tego celu, no są po prostu dzisiaj przewyższające, można powiedzieć, oczekiwania niektórych ludzi. Tak? I to właśnie pokazuje nam. I teraz odnosząc się do świata kryptowalut, moi drodzy, jeszcze drugi artykuł tutaj przygotowałem. Zobaczcie. <clears throat> To już jest z polskiej sceny. Mamy tutaj taki tytuł, że krwawy początek tygodnia, tak? Zobaczcie, krwawy początek tygodnia. Kurs bitcoina spada i obecnie znajduje się poniżej 100 tysięcy. I tu też możemy sobie przeczytać, kurs bitcoina spada przez chińską AI, tak? I o tym można powiedzieć, można byłoby takie założenia robić, tak? Ale niestety to coś następuje w ułamku sekund. Ta informacja, zobaczcie, potrafi sparaliżować cały rynek. I to nie jest żadna, nie wiem, informacja, że wybuchł następny konflikt, to nie jest żadna informacja, że coś. Po prostu jedna aplikacja robi tak wielkie zamieszanie. Jedna aplikacja wykorzystująca sztuczną inteligencję. Kurs bitcoina spada, co jest bardzo rozczarowujące, tak? Rynek cyfrowych aktywów jest mocno skorelowany z rynkiem akcji. I skąd taki wniosek? Otóż kontrakty futures na Nasdaq mocno tracą na wartości, co zwiastuje większą korektę na parkiecie. Pojawienie się na rynku AI nowego modelu chińskiego DeepSeek to rozwiązanie tańsze i lepsze od na przykład amerykańskiego ChatGPT. Dziękuję, do widzenia, moi drodzy, pozamiatane.
I to pokazuje, moi drodzy, w którym miejscu jesteśmy. To, że ktoś ma naprawdę, Bóg wie jakie opinie, że wyzwala w sobie jakąś, nie wiem, narrację, że coś będzie rosło, to można sobie włożyć po prostu to do śmietnika. Tak naprawdę to, zobaczcie, aplikacje zaczynają rządzić światem. To samo jest z agentami AI, tak samo będzie pewnie z przetworzeniem rynku DeFi w DeFi AI, tak? Czyli to zoptymalizowanie, zautomatyzowanie pewnych czynności, wykluczenie czynnika ludzkiego w pewnym sensie budzi, można powiedzieć, o wow, tak, Jezu, no jesteśmy do przodu, a z drugiej strony pokazuje, że i ta sztuczna inteligencja może zabić wiele rzeczy, które tak naprawdę kiedyś nie były do pomyślenia. <clears throat> I zobaczcie, tu mamy teraz tą cenę 99 tysięcy, tak? Było już nawet 98. I tutaj powstaje oczywiście pytanie, czy spadki Nasdaq nie zakończą hossy na drogo już wycenianym Bitcoinie. Możliwe, że nie, bowiem podkreślamy to jeszcze raz, problem nie dotyczy kryptowalut, ale rynku AI. To pierwsze otrzymywają jeszcze paliwo do wzrostu. Już w tym tygodniu poznamy kolejną decyzję Fedu dotyczącą stóp procentowych. Obecnie rynek jest pewny, że pozostaną na obecnym przedziale. Tylko ich podniesienie potencjalnie wywoływałoby dodatkowe spadki. W nawiasie dziś to scenariusz raczej nierealny. Do tego za miesiąc mamy poznać raport zespołu do spraw kryptowalut, który powołał prezydent Trump. Ma stanowić on zaczątek regulacji branży. Wisienką na torcie będzie kolejny dokument z Białego Domu, tym razem dotyczący potencjalnej rezerwy strategicznej Bitcoina, która chce stworzyć w USA nowa ekipa republikanów. Na tym polu szczegóły mamy poznać za około pół roku, moi drodzy. Więc naprawdę to, co ja powiedziałem, warto czasami podściągnąć swoje tutaj cugle, warto czasami, nie wiem, zostać, wyłączyć, odseparować się od pewnych informacji, bo to, co istotne, to nagle okazuje się, że mamy za miesiąc, za pół roku i tak naprawdę to wszystko, co ja kiedyś mówiłem w tym wczesnym filmiku, że będziemy mieli początek roku, tak? Pewnie jakąś odreagowanie, później będziemy mieli wakacje, tak jak zwykle, jakaś ta lekka fala wzrostu przed wakacjami, później ta stagnacja, a później przyjdzie złota jesień kryptowalut, czyli można powiedzieć ten miesiące październik, listopad i wtedy to wszystko skumulowane razem może pozwolić na jakieś wzrosty. Oczywiście po drodze będziemy mieli różne informacje, różne inne wycieki, różne inne przetwarzania wiadomości, które będą budziły jakieś optymistyczne wzrosty na rynku kryptowalut, ale nie jestem przekonany do tego, żebyśmy mieli tutaj euforię za chwilę po takim czymś, czy po takich narracjach i zapowiedziach, które mają dopiero wyjść za jakiś czas, tak? No, mamy poznać te stopy procentowe, później rezerwa, później ogłoszenie, to co mieliśmy za pół roku tego Rezerwy Bitcoina, a więc naprawdę to wszystko jest budowane w jakimś etapie czasowym. To nie jest tak, jak niektórzy myśleli, że będziemy mieli od razu po zaprzysiężeniu wzrosty i Bóg wie co. Tu mamy inwestorów martwi tylko brak tak zwanego altcoin seasonu, tak? Czyli okresu, w którym kapitał odpływałby z Bitcoina w altcoiny. Jak na razie wszystkie kryptowaluty tracą niemal solidnie. Kurs Bitcoina spadł poniżej 90, po 100 tysięcy i obecnie wynosi tam 99 tam z hakiem, czyli 4,9 mniej niż wczoraj. Jeden Ethereum potaniał do 300 tam z hakiem, co przekłada się na spadek o 7% w skali doby. O taki sam odsetek spadło XRP, które płaci się dziś 2,92. Jednym z największych przegranych jest Solana, która wycena spadła 12%. I teraz reasumując coś, bo można czytać, mówić, można powielać tutaj różne rzeczy. Moi drodzy, <clears throat> wróćmy teraz do rynku, bo wejdźmy sobie tutaj na Binance, na którym ja również mam swój kapitał i pokazuję to cały czas, że to nie jest z dupy wzięte. Zobaczcie, dzisiaj mój portfel wynosi 8473, jak przed nagraniem filmu to było ponad 8500. I zobaczcie, jakie są ceny, gdzie lądujemy, dokąd zawędruje Ethereum. Ustawiłem swoje wejście, następne zakupu Ethereum na 2900. I to pokażę Wam, żeby nie było, bo tu skorygowałem sobie te zakupy, skorygowałem sobie Sols, Ethereum, UP, zobaczcie, 2900 mam. Bio cały czas trzymam na 0,15. Będę dokładał dalsze pozycje oczywiście. Mam VET, mam Jasmy, mam TT, FED dołożyłem, Solana i tak dalej. Poczekam, poczekam naprawdę, bo nie jestem napalony już. Przestałem być napalony jak łysy na grzebień czy szczerbaty na suchary. Naprawdę trzeba wyzbyć się takiej, nie wiem, z głowy takiej myśli, że nie zdążyłem, nie kupiłem czegoś, rynek mi uciekł, a nie zarobiłem na memcoinach, a nie zarobiłem na Trumpie, a nie zarobiłem na tamtym. To jest mało istotne, moi drodzy. Rynek kryptowalut, powtarzam jeszcze raz, będzie istniał szereg jeszcze lat. Okazji, które będą tutaj, będą tysiące jeszcze. I czasami powiedziałem, lepiej wziąć 50% zysku, niż obudzić się za chwilę z minus 20 od ceny zakupu. Naprawdę. I możecie mówić, co chcecie. Możecie sobie słuchać, kogo chcecie. I najlepszych teorii świata. Oczywiście są wyjątki. Można kumulować sobie jakąś kryptowalutę, tak? Dochodzić do jakiegoś pewnego etapu i kumulować ją, zbierać, nie wiem, jak to będzie Bitcoin, licząc na to, że on osiągnie milion dolarów za, nie wiem, 10-15 lat, tak? Oczywiście jest to jakaś alternatywa, ale czasami pokazywałem wam, że ta kumulacja reinwestycyjna, czyli zbieranie tych zysków, pozwoli Wam naprawdę dojść o wiele, wiele, wiele dalej niż to założenie, że za ileś lat może cena bitcoina osiągnąć $1 000 000. Może. Tu mamy jasno i wyraźnie, realizuję zyski i mam to w portfelu. I mam pieniądze, które są przygotowane na różne ewentualności. Nie chcę mi się tego powtarzać znowu. Mówię tylko o tym, że budowanie swojej narracji w świecie kryptowalut jest naprawdę skoregowane z tym, jak tym zarządzasz. Jeżeli nie potrafisz zarządzać swoim budżetem domowym, jeżeli nie potrafisz zarządzać swoją firmą, czy nie wiem, planami na swoje edukację, nie wiem, rozwój osobisty i tak dalej, to nie będziesz potrafił tego robić też tutaj. No to są po prostu takie przełożenia. Ideologia inwestowania to tak jak sztuczna inteligencja jest oparta na obliczeniach matematycznych, tak samo to jest to oparte na planowaniu, zarządzaniu. Jeżeli potrafisz coś potrafisz planować, zarządzać i przewidywać pewne ewentualności i być na to przygotowanym, to pewnie tutaj za jakiś czas odniesiesz jakiś sukces. Ja nie mówię, że zbudujesz tu milionowy portfel. Ja nie mówię, że zbudujesz tu milionowe zyski, bo wszystko zależy, moi drodzy, też od, można powiedzieć, tak zwanego farta. Ale ten fart jest zbudowany na tak, dobrej decyzji, timingu, czyli czasie i decyzji, którą podejmiesz w odpowiednim momencie. No to zbuduje czas, no i finanse oczywiście, bo pokazywałem Wam, ile trzeba było włożyć, żeby dostać taki procent, żeby osiągnąć milion. I to też jest zależy. Im większe ryzyko, tym większy zysk, ale tym bliższa utrata tego finansów. I z tego sobie też trzeba zdawać sprawę. Można zaryzykować i coś kupować i po prostu czekać na jakieś tam odreagowanie, ale trzeba też gdzieś pomyśleć o bezpiecznym inwestowaniu. I ja nie mówię tutaj, nie wskazuję tutaj palcem, czy masz kupować Ethereum, czy masz kupować Bitcoina, czy XRP, czy inne jeszcze kryptowaluty, bo to nie jest moim zadaniem, moi drodzy. Ja nie jestem mentorem, który wam wskazuje drogę w sensie kupowania określonych projektów, bo teraz powiedziałbym, że trzeba kupować na przykład ChatGPT, tak? CGPT, tak? Chain GPT, nie chat, tylko chain, przepraszam, Chain GPT. Czy kupić Cookie, czy kupić Pengu. Ktoś by powiedział, pierdoliłeś mnie na minę po prostu, stary. Powiedziałeś o czymś i ja już to czytam od niektórych ludzi, że ktoś powiedział, a ja teraz kupuję to i to i będę, to warto kupić i tak dalej. Nie wiadomo, co warto. Jeżeli zobaczcie, jeżeli mamy spadki, to co? Jupiter tylko rośnie, tak? Bo powiedzieli, że 50% spalą swojego tutaj tych tokenów, tak? Że będą to przeznaczali, zmniejszali pulę, żeby ta cena rosła. No to ma teraz odreagowanie. Ale zobaczymy za chwilę. A reszta, zobaczcie, co tu się dzieje.
19% teta. Mam to. Kupowane jakiś czas temu. I co? I co mam teraz zrobić? Po prostu to pokazuje, jak działa rynek kryptowalut. Zobaczmy sobie WTHO, tak? Vitora, tak? Zobaczcie. Pamiętacie, mówiłem, robiłem o tym odcinek, że trzeba było to zrealizować na 0,01. Dzisiaj gdzie jesteśmy? 0,47. Jesteśmy poniżej 50% od tego, co moglibyśmy zrealizować. To właśnie staram Wam się uzmysłowić, że czasami podjęcie dobrej decyzji w odpowiednim czasie zrealizowania zysku pozwala nam na to, żebyśmy teraz byli przygotowani na kupno, kiedy rynek się obsuwa w dół i nie wiadomo, dokąd on zawędruje. Być może to, co teraz nastąpiło, <clears throat> będzie trwało 2 dni, a później będzie miało odreagowanie i 30% w górę. Ale gdzieś zakupy na niektórych projektach, które można teraz zrobić, nie mówię, że trzeba, można, mówię, mogą pozwolić nam na 30% wzrost, 40% i realizację swoich zysków. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak do tego wszystkiego się ustosunkować, bo mam niektóre projekty i widzicie, też to mi przynosi stratę. Nie sprzedałem tego w odpowiednim momencie, dlatego że miałem niewielki tam zysk. Więc poczekałem, kiedy rynek skoryguje się, tak? I dokupię jeszcze i później zrealizuję swoje zyski. I na to liczę. I liczę na to, że uda mi się kupić coś w dobrych cenach, kiedy rynek będzie jeszcze bardziej krwawił. A dzisiaj krwawi już naprawdę po 15-19%. Więc warto być na to przygotowany, moi drodzy. Warto gdzieś sobie to wszystko zaplanować. I takich artykułów, ja pamiętam, jak było to w 2017 roku, kiedy też Chiny mieszały, kiedy wycofywały bitcoina, kiedy zamykały kopalnie, kiedy była naprawdę krwawa łaźnia i wszystko tak to runęło na dół, że mówili, że bitcoin to już będzie na zero, na dno, nie? A wczoraj mieliśmy, czy tam kilka dni wcześniej mieliśmy 110 tysięcy. A więc warto być przygotowany, kiedy rynek płacze, kiedy rynek krwawi, my kupujemy. Kiedy jest euforia, my realizujemy zyski. Proste, nic do tłumaczenia. Zastanówcie się nad tym wszystkim i życzę wszystkim jak najlepszych wejść tutaj i jak największych zysków. Trzymajcie się do następnego, cześć.